Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, właściwie dobry wieczór. Chciałbym na tym kanale rozpocząć nową serię, która ma na celu tworzenie muzyki. W sensie, wiecie, chciałbym, bo na przykład wieczorami sobie odpalam kompa, odpalam sobie na przykład FL Studio i chcę sobie porobić bity. Robię sobie bity i na przykład, co gdyby przekształcić to w content na YouTube'a? Myślę, że to jest git pomysł. Na przykład taki content by się również przyjmował, a więc jest to fajne rozwiązanie i myślę, że byłoby ciekawie. Pewnie się pojawi wiele pytań, znaczy stop, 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 nie pojawi się wiele pytań, ale pewnie w myślach, skąd wziąć FL-a, skąd wziąć jakikolwiek darmowy może program do edycji muzyki. Prawda jest taka, że żeby zacząć muzyką, nie potrzeba nic wydawać, bo FL Studio tak naprawdę jest darmowe i pokażę wam na przykład, jak je pobrać sobie na przykład w przeglądarkę i wpisujecie sobie zamiast FL Studio, wpisujecie sobie FL Studio Free Unlimited Trial. Na samym wstępie pojawia się taka fajna linijka od ImageLine, czyli studia, które produkuje właśnie twórców FL Studia. Wchodzimy sobie w to i proszę bardzo, FL Studio za darmo. FL Studio za darmo. Nie musicie dziękować. Problem jest niestety taki, że z tym FL Studiem, że nie można robić save'ów. To jest projekt, który mam pod płytę. Mam różne wtyczki. Nie? Przykładowo plugin Database, Installed Generators i VST. I tu mamy różne fajne wtyczki. Na przykład, nie wiem, dajmy sobie coś darmowego. Labs. Cóż potrafi Labs? Labs masz na przykład gitarkę, no wszystko tak właściwie. FL Studio i moim zdaniem tak, miałem okazję korzystać z paru takich programów, DAW-ów, brakło mi tego słowa. FL Studio jest moim zdaniem najlepsze, ponieważ pobierając je, dostajecie od razu z dupy całą masę efektów. Patrz, z innej beczki, pokażę to na Basic Project with Limiter. Masz takie coś, nie? To jest od razu wbudowany w FL-a preset. I pobierzecie sobie FL-a, prawdopodobnie będziecie mieli tutaj packs i tutaj macie na przykład drumsy, hi-haty.
I tu macie tego sporo. Macie tego kurwa dużo, naprawdę dużo. Macie kiki. Przecież ich w chuj jest. I tu na przykład dostajecie, tu macie drumsy, mode audio, nie wiem, co to jest. I tu macie klapy na przykład. To też są git. Oczywiście na większą skalę ja bym tak polecał w sumie pobierać, bo sample packi i demkity, ponieważ jakby w pewnym momencie znudzi wam się to. Znudzi wam się...
Don't give it. Feel it.
Okej. Znudzi wam się to i zaczniecie pobierać, zaczniecie szukać. Ja polecam YouTube'a. YouTube jest zawsze sprawdzony. Wpisujecie sobie, włączacie sobie na przykład YouTube'a, wpisujecie sobie free drum kits albo free sample packs i szukacie sobie, szukacie sobie, aż w końcu znajdziecie na przykład w opisach linki do pobierania. Oczywiście od tego też umywam ręce, bo wiadomo, no trojany lubią sobie chodzić po takich linkach. W sumie nawet chuj wie, czy ja jakiegoś trojana nie mam. I tak sobie radzicie. Ja sobie korzystałem na przykład jeszcze z Cakewalka. A właśnie Cakewalk jest dobrym narzędziem. Cakewalk, czyli DAW, troszeczkę bardziej upośledzony, znaczy upośledzony, okrojony, w sensie dostajecie tylko sam DAW bez niczego, bez żadnych efektów. I BandLab. BandLab jest w sumie fajnym urządzonkiem, znaczy narzędziem, który wygląda mniej więcej o tak. Tak wygląda BandLab, nie? Na przykład ja sobie ostatnio stworzyłem projekt na BandLabie, który jest w sumie na kanale też, na shortach i na TikToku. W sumie mam git TikToki, w sensie jakby są takie neutralne. I tu macie na przykład Cakewalka. Cakewalk jest darmówką i generalnie dobrą darmówką, bo na przykład wrzucając, to jest taka darmowa alternatywa dla Reapera. Weźmy sobie na przykład Labsa. Weźmy sobie Labs i dajmy sobie na przykład jakieś pianinko. Jakieś fajne pianinko, które modular pianos. Dajmy sobie to pianinko. Albo nie to, bo to ma jakieś echo dziwne, a nie chcę takiego. O, to jest git pianino. Tylko generalnie ja chcę troszeczkę głośniej tego FL-a, bo... Dziękuję, bo tak cicho jest troszeczkę. Generalnie sprawa jest taka, że co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem, totalnie nie wiem, co chciałem powiedzieć. Wiem, co chciałem powiedzieć. Generalnie zauważyłem, że to pianinko ma już samo w sobie reverba, takiego delikatnego.
Ma reverba. Ma reverba delikatnego. A na przykład patrz, między takie, albo nie, pokażę na zwykłym basicu. Macie od FL-a bez pobierania lapsa, replace i FL Keys. FL Keys. Patrz, zrobiłem magię z takiego zwykłego pianina, przynajmniej postaram się. Ale razi w uszy, dobra, trochę za wysoko. O, git. Jest git i na przykład weźmy sobie tak, FL Keys dajmy sobie na dziesiątkę. Ja sobie tak oddzielam, bo na pierwszych 9 mam perkusję. Na pierwszych 9 to są w ogóle kanały. Kanały, które potem się podpina do miksera. Tu macie insert 1, insert 2, insert 3 i tu macie na przykład insert 1, insert 2, insert 3. To są kanały i tu są kanały, na które możecie na przykład ściszać, zgłaśniać, włączać nagrywanie, nie nagrywać i dodawać efekty. Efekty są przede wszystkim najważniejsze w tym. Znaczy najbardziej istotniejsze są efekty dla kanałów, bo inaczej efekty nie dodacie. I generalnie macie FL Keys i polecam sobie na pierwsze 9 położyć perkusję. Od dziesiątki zacząć sobie instrumenty. W sumie beat też jest instrumentem, bo masz beat i on jest melodyczny i on jest podkładem, więc to jest instrument. A więc beat też sobie możesz dać na dziesiątkę na przykład. Od dziesiątki do dziewiętnastki na przykład, od dwudziestki audio jakieś, bo w ogóle jak masz sam beat, to beat na jedynkę, a resztę dajesz sobie od audio na dziesiątkę na przykład, bo możesz sobie jeszcze jakieś adliby wsadzić od 1 do 9 i tak to wygląda. I patrz, na przykład masz FL Keys, masz dyszkę. Ok. I na przykład patrz, masz takie zwykłe pianinko, bierz sobie, miałem chyba pokazać, miałem reverba pokazać, na przykład patrz, reverb, verb. Polecam Valhalla Vintage Verb, to jest darmowa wtyczka jak najbardziej. Naprawdę na wersji demo, ale nikt o tym nie musi wiedzieć. I na przykład patrz, masz dwunastkę, daj sobie na dwunastkę i patrz. Trochę za cicho. Od razu masz magię. Od razu masz magię, bo ci dzieje. Możesz sobie na przykład dodać, pobrać takiego widera, który jest zamieniać, masz instrument, który jest w mono, zamieniać ci na stereo, daje ci jakby na dwa kanały, czyli możesz słyszeć je w przestrzeni, daje ci taką przestrzeń. Uuu. Daje ci taką przestrzeń, nie? I to jest Wider. Chociaż nie, tutaj Wider nie pasuje. Nie, Wider nie pasuje. Tak jest bardziej. Ale za to wiem, co będzie pasowało bardzo. I będzie to equalizer, to jest wtyczką podstawową. I patrz, masz taki, to jest zajebisty equalizer. Parametric EQ2. To jest zajebisty equalizer.
Który jest wbudowany w FL Studio. Wbudowany w FL Studio, nie musisz nic kupować, nic pobierać. Odpalasz FL, masz equalizer, masz zajebisty equalizer. Equalizer jest najbardziej podstawową wtyczką, która jest w ogóle w muzyce. Jak nie masz equalizera, masz chujowy mix. Zróbmy sobie w ogóle telefon. Podbijasz sobie mic. Masz telefon. Podbijasz sobie jeszcze cyk. A w ogóle to jest preset, patrz. A daj telefon. Old telefon. No dobra, ale tak bardzo ja nie chcę. Weto daj tutaj, o. Jest Maria z tymi myszkami. Mam dwie <laughs> myszki. Pracuję na dwóch myszkach. USB bezprzewodówka i druga przewodówka, która obydwie się psują. I to tyle. Będę się starał, żeby te odcinki były w miarę tak co tydzień, w piątki. Może w niedzielę coś leci. Zależy od tego, jak się będę starał z nauką w szkole, bo za tydzień <laughs> już jest kurwa rok szkolny.